Kocham moją szkołę za to, że wszyscy jesteśmy równi, uczniowie jak i nauczyciele.
Kocham moją szkołę za unikalny wygląd.
Kocham moją szkołę za to, że mam możliwość rozwijać się w tym, co kocham robić.
Szanuję naszą szkołę za smaczne herbatki na lekcjach, za chodzenie w piżamach i spanie na długich przerwach.
Kocham moją szkołę za kanapę na trzecim piętrze.
Kocham moją szkołę za ludzi, którzy ją tworzą.